I potem ty poszedłeś gdzieś z kolegami zwiedzać Tbilisi, czy na jakieś imprezy domowe.
No, imprezy domowe.
I Jęczmyk, Jęczmyk też gdzieś poszedł w Tbilisi, wrócił w stanie nieważkości, nie wiem o której nad ranem, ciebie też nie było. A myśmy jedli kolację z tym, że ja też się spóźniłam na tą kolację, bo, bo gdzieś tam z Tarielem czy z Anzorem biegałam jeszcze. I, i tylko chwyciłam coś z tego stołu, bo, bo już byłam po kolacji, tylko coś mnie znęciło. No i w, w pokoju Genute poszła się kąpać, bo ja oczywiście, tak jak mówiłam, że zawsze i ja na waleta w hotelach spałam, to Genutę usłyszałam, jak tam straciła przytomność pod prysznicem. No więc dzwonię do ciebie. Maciek odpowiada, że on nie ma siły wstać z łóżka, a ciebie nie ma. Lecha też nie było. Dzwonię do Litwinów, tych, tych młodych chłopaków z młodej Litwy, a tam słyszę też jakieś
Z młodej Litwy. Rzężenia.
rzężenie przez telefon. No to miałem największe zaufanie do chłopaków z Estonii, więc zadzwoniłam do Estończyków. Estończycy migiem byli w, tam u mnie w pokoju, bo o co chodziło? Ja nie byłam w stanie wstać z łóżka. Nie byłam w stanie wstać z łóżka, żeby telefon wziąć. Ja na sznurze podciągnęłam telefon, no i w ten sposób dzwoniłam, więc oni przyszli, pomogli się wyzbierać Genutę. No to do Tarieła. No Tarieł y, jakiegoś lekarza skombinował, dał jakieś odtrutki, ale y, Le, Lech Jęczmyk wytłumaczył nam, że antybolszewicki Blok Narodów to powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku i założył to Hitler.
Mhm.
To jest z inicjatywy Hitlera. No więc to by byłoby utopienie całego naszego ruchu. No i z Estończykami doszliśmy, bo cała, cała już narada tam była u mnie w pokoju. Jak już się przy, przy, przyszedł ten Jęczmyk, tośmy mieli jeszcze parę godzin do konferencji i wymyśliliśmy, że, zresztą Estończycy, że najlepiej będzie, jeśli ktoś, nie wiem, z Kirgistanu czy skądś powie o tej historii, że to jest i że to jest powszechnie znane, bo nawet oni tam gdzieś tam w Kirgistanie czy gdzieś znają. No i tak zrobiliśmy. Zresztą był szok, jak zobaczyli, że ja wprawdzie w blada i powolutku idę na tą, na tą konferencję, tak no, Lech Jęczmyk i Piotrek no, w dobrej formie, bo w końcu i, ko, i Podtruci nie byli. A, ale co było ciekawe, że potem już był powrót, a nasi koledzy z Młodej Litwy dalej chorzy. Ja wtedy dałam pieniądze Tariełowi, żeby dał łapówę i żeby ich wypuścili tym samolotem, bo leciałem do Wilna. Na szczęście był litewski pilot i zgodził się wziąć chłopaków na miejsca stojące w samolocie. Czyli były to stojące, bo chłopcy leżeli pokotem w przejściu. Myśmy ich nogami przy starcie i przy lądowaniu trzymali. Tak na wszelki wypadek siedzieliśmy bokiem. No a karetki przyleciały na lotnisko w Wilnie. To wtedy przy, przy, przez Andrusza, bo Andrusa, a ty z, zostałeś w, w Tbilisi, no.
Ja wtedy zostałem. Myśmy was odprowadzali na lotnisko i opóźnienie było wtedy samolotu.
Tak, no bo, no bo, no bo myśmy musieli tą łapówę na lotnisku dać, żeby Straż Graniczna wypuściła tych Litwinów. No i dogadali się z tym y, pilotem litewskim. No to już była, to już, już nie pamiętam, który to był miesiąc.
To chyba było chłodno.
Już chłodnawo było, tak.
Chłodnawo jakoś to było. To trudno teraz połapać się w chronologię.
A też pamiętam w Tbilisi no były te strzelaniny wokół.
Ale co ciekawe jeszcze, bo tą konferencję przygotowywała ta Irina Sariszwili.
No. A.
Ona faksem wysyłała zaproszenia.
Czyli żona tego
Georgi Czanturi.
Czanturi.
Georgia Czanturi. Tak. Ona od imienia, w imieniu, no, dziwna, jak Czanturia już został zabity w zamachu, ona, okazało się, trzymała kontakty z jakimś gruzińskim zdrajcą w Moskwie i przywoziła pieniądze do, do Gruzji.
A to ona bardzo dziwna baba. No.
Z Moskwy.
I ja odmówiłam jej zaproszenia na jakąś konferencję tu w Polsce lata później.
Tak, nie ty odmówiłaś, myśmy wszyscy odmówili.
Była straszna awantura.
W dwa tysiące siódmym roku chcieli zaprosić Irinę Sariszwili na dwudziestopięciolecie, rocznicę dwudziestopięciolecia S W.
Mhm.
I tak samo jak Korner chciał zaprosić Gorbaczowa,
No. To było...
wielka chryja,
Gorbaczowa to w I P N-ie była narada.
narada,
Kamiński, no był...
Kami-, tak, wtedy był Kamiński prezesem. I tak samo wyszła sprawa Iriny Sariszwili i tych wszystkich młodych socjalistów.
Młodych socjalistów nie odpuścili i zaprosili, natomiast Saariszwili nie i Gorbaczowa to było oburzenie powszechne na Kornela.
No.
Nie.
Ale to Saraszwili, ja pamiętam, że ona dzwoniła do mnie na komórkę, jak ja byłam u fryzjera.
Ja wiem.
Tu mnie fryzjerka szczyże, a ona mi zawraca głowę, dlaczego ja się sprzeciwiam jej przylotowi.
Mhm. No ale było już powszechnie wiadomo, że woziła pieniądze dla prorosyjskiej organizacji, prorosyjskich ludzi w Gruzji.
Biedne Czantury.
Więc ona rozwaliła tą partię i ta partia była marginesem potem.